Dobra, siema, z tej strony ItzzRdza, a to jest pierwszy odcinek z My Summer Cara i będziemy składać nasz letni samochód. Dobra, a więc dajemy New Game i wpisujemy ItzzRdza YouTube. Oczywiście wyłączymy permanentną śmierć, bo wiem, że zdechnę nieraz. No i lecimy. Dobra, pomijamy rok 1995. No i jesteśmy. Dobra, idziemy. Nasza piękna Satsuma, którą będziemy składać. Dzisiaj nie będę jakoś za bardzo się angażował w składanie, to już będzie w kolejnym odcinku. No więc pierwsze co robię, no to idę do wujka po prezencik. Oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, zbieram 300 subskrypcji i będzie specjał, ale o tym już chwilę przed tym specjalem. Znaczek turbo bierzemy, się przyda, będzie fajny. Dobra, no i dajemy znaczek tutaj. Ogólnie na kolejny odcinek przyszykuję fajny skin do Satsumy. Będzie fajne oznakowanie tutaj szyby, jak na razie jest Radio szyby, ale to będzie zmienione. Jeszcze fajnie będzie zmienić tutaj flagę. I tutaj zmienimy flagę na instrukcję składania tego silnika, więc będzie super. Ogólnie moim planem jest na tą Satsumę najpierw ją złożyć. No i tak naprawdę przejść My Summer Cara, wystąpić w wyścigi. I zobaczymy, co będzie dalej, prawda? No, mamy piwereczko. Dobra, idziemy. Ogólnie z tymi kluczami nie chce mi się za bardzo składać silnika, więc w sumie fajnie będzie, jak sobie z katalogu zamówię na początku taką fajną rzecz, czyli klucze. Ja sobie tutaj już dam ten liścik i myślę, że fajnie by było, jakbym ten liścik już zawiózł. Jak zawiozę ten liścik, to zrobię przy okazji jakieś zakupki może i będzie fajnie. Dobra, i lecimy. No nie zupełnie, muszę wziąć list pierw.
O, dobra. Ogólnie mam kierownicę, więc będzie przyjemniejsza jazda. No niestety na początku no tak będzie, że będę musiał posługiwać się motorynką i nie będzie jakoś to wygodne. Ogólnie mam tutaj zamiar dodać parę takich fajnych modów, które no nie pomogą mi w rozgrywce, a po prostu to będzie taki wizualna modyfikacja. Może tam jedną pomocniczą modyfikację zainstaluję, czyli backpack mod, no bo tak listy na przykład wozić to no po prostu nie będzie fajnie. I to tak naprawdę jedyne ułatwienie będzie. W kolejnym odcinku postaram się pojechać po opony do opuszczonego domu, a raczej do budynku, który był pozostałością domów, no bo to domem tak zbytnio nie mogę nazwać. Bo to tak naprawdę ruina, no ruina. Ojoj, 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 lipa, lipa, lipa. Dobra, żyję. Na szczęście żyję. No i oczywiście listu nie wezmę. Dobra. Jademy dalej. Będę też starał się wszystkie osiągnięcia z My Summer Car zdobyć, co będzie no bardzo trudne. Tym pomysłem bardziej kieruję się od Bonkola, który właśnie robi takie odcinki. Pomyślałem, że fajne będzie też, jak będę robił to na moich odcinkach. I to będzie tak naprawdę takie urozmaicenie na przykład, powiedzmy. Witam was ponownie, niestety w trakcie jazdy, no niestety wywaliła mi gra, więc postanowiłem już dodać modyfikacje, takie jak ten backpack, co mówiłem. No i dojechałem Jonesem do sklepu. Więc wchodzimy do sklepu. Witam ciebie, Tejmo. A i ogólnie już tutaj zamówienie na klucze zostało dane, więc tak, weźmy sobie papieroski.
Vaivahan taas meinaa pilaantua maidot kaappiin. Ei nää kesämökkiläiset, kun ne ostaa pelkästään makkaraa ja kaljaa.
Dobra, sobie bierzemy jeszcze jakieś żarełko, myślę. To tak może kiełbachy, chipsy.
Silloin kun tuotteet. Ei niille kelpaa oikein mikään muu.
No i tyle w sumie.
Maito ei oo kukaan nykyään.
Bierzemy sobie to i nara. Teraz się przerzuciłem z kierownicy na klawiaturę. Dobra, no i lecimy. No i zaraz będziemy z powrotem w domu.
Dobra. I lecimy. Pełna moc. No, jesteśmy już na miejscu. No. Niech sobie stoi. Weźmy sobie, wypakujmy te zakupy wszystkie. No, dobra. To kiełby dajmy do lodówy. Chipsy. A, rzucimy tu. Piwera bierzemy. Ach, no i trzeba się zabrać za zmontowanie tej Satsumy całej. Ale to już w kolejnym odcinku. To był taki dosyć krótki odcinek. No, miał to być taki po prostu wstęp do tej gry. I już kolejne odcinki będą w 100% dłuższe. Tak dwa razy dłuższe, będą ciekawsze, będzie się działo. No i do zobaczenia. Cześć.